Witam serdecznie na moim kanale. Co będzie jutro? Czytanie na drugiego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego dla wszystkich znaków. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję dwie karty. Cesarz. Król kielichów. Dziś pozyskamy wsparcie. Będziemy odpowiedzialni. Odpowiedzialni za siebie, za dzieci. Pokażemy się jako głowa rodziny. Zaprowadzimy ład i porządek, patrząc na cesarza. Dziś dużo zaplanujemy. Będziemy przestrzegać tradycje. Będziemy obowiązkowi. Dziś zachowamy trzeźwe spojrzenie na otaczającą nas rzeczywistość. Będziemy mieli wewnętrzną motywację. Niektórzy dojrzeją do czegoś. Sprawa, która kiełkuje w Twoim umyśle, ma szansę na realizację. Dziś będziemy bardziej wrażliwi, bardziej wrażliwi na sprawę i podejdziemy do tej sprawy z dystansem. Nasza intuicja jest na dobrym poziomie. I również dziś należy posłuchać swojej intuicji. Dzięki swojej dyplomacji załatwimy dużo spraw. Będziemy lubiani, szanowani. Powrócimy szybko do zdrowia. Dziś należy postawić na siebie, na swoje pasje, hobby. Sięgnąć po dobrą lekturę. Dziś podejmiemy dobrą decyzję. Nauczymy się, nauczymy się czegoś na własnych czy na czyichś błędach. Rada? Gotowość do zmiany. Karty anielskie. Kompromis. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.